Przewidujemy w trzecim kwartale uruchomienie już obsługi podróżnych w nowym dworcu, żeby móc wykonać roboty na obszarze, gdzie dzisiaj jest dworzec tymczasowy.
Czyli te baraki.
Stąd tak. A tu będą właśnie schody wejścia na taras dla ludzi, tak?
A schody ruchome, przepraszam.
No i tutaj będą te słynne schody ruchome, tak? W tym miejscu.
Tak, tu będą schody ruchome, tam gdzie jest ta zadeskowane, to stąd, od tego miejsca, tutaj gdzie jest
Obok tych stał.
A tutaj, na tą platformę.
z tej strony, tak, tak, na tą tu gdzie oparte, tak jest, tak jest.
A te rusztowania jak długo muszą stać? Ile tam?
Oj, to jeszcze trochę, no bo to, znaczy one będą, bo tu jeszcze będziemy kolejną kondygnację, one muszą
4 tygodnie?
To jest pięciokondygnacjne.
być podparte, muszą być wysoko, tak, tak.
A, dopiero jak ten. Jak to wszystko się zwiąże.
Tu w ogóle w tym miejscu musimy te wieże ustawić, żeby tą całą górę potem utrzymać. Jeszcze bardzo wysoko. Budynek ma 20, ponad 26 metrów, także.
No ale cóż, 1/3, 1/4 gdzieś mamy, tak?
Oj, więcej, tutaj jest więcej, bo ta część, tamta jest troszeczkę krótsza, nie?
4 połówki czekacie na start, tak?
Tak.